Chile to prawdziwa kraina kontrastów. Wąski, ale długi pas lądu, który z jednej strony opiera się o Andy, z drugiej o bezkresny Pacyfik. Kraj, w którym w ciągu jednego dnia możesz podziwiać lodowiec, a następnego stać na pustyni ponad cztery tysiące metrów nad poziomem morza. Podróżując po Chile, zderzasz się z jego dziką naturą. I właśnie ona była naszym celem, dlatego skupiliśmy się na dwóch skrajnych częściach kraju, surowej Patagonii i pustynnej Atakamie. Zaczęliśmy na południu, w Patagonii, a dokładnie w Torres del Paine. To jedno z najpiękniejszych miejsc do trekkingu na świecie. Szlak o Circuit ma ponad sto trzydzieści kilometrów i zwykle zajmuje ponad tydzień. Najlepiej wyruszyć w sezonie, czyli między listopadem a marcem. My ruszyliśmy trochę wcześniej, w listopadzie. Nie wszystkie odcinki były otwarte, ale i tak udało się poczuć potęgę tego miejsca. Zaczęliśmy od Campamento Cerón, szliśmy wzdłuż turkusowego Lago Paine aż do Guardera Coirón, gdzie musieliśmy zawrócić. Niektóre odcinki były jeszcze zamknięte po zimie. Wróciliśmy do przystani Pudeto, skąd popłynęliśmy statkiem przez jezioro Pehoe. To była dobra decyzja. Samo przepłynięcie przez te wody z górami odbijającymi się w tafli to przeżycie samo w sobie. Kolejne dni spędziliśmy na szlaku z Refugio Paine Grande do lodowca Grey, a potem w stronę Mirador Frances. Po drodze noclegi pod namiotem, ale bez noszenia całego sprzętu. W Torres del Paine można wypożyczyć wszystko na miejscu. Namioty, maty, śpiwory. Czekają już rozstawione na przybycie podróżnych. I chociaż odcinki wydają się długie, może nawet są, ale to nie dystans boli najbardziej, tylko ciężar plecaka. Zwłaszcza kiedy podchodzisz pod punkt widokowy na lodowiec Frances, a wiatr niemal zwala z nóg.
W końcu dotarliśmy też do słynnych wież Torres del Paine. Nie było nas tam o świcie, ale nawet w środku dnia ich majestat robi ogromne wrażenie. To właśnie dla tego widoku wielu wyrusza w trasę. Ale Patagonia to nie tylko park narodowy. Zdecydowaliśmy się też przekroczyć granicę z Argentyną, by zobaczyć jeden z ostatnich rosnących lodowców na świecie, Perito Moreno. To lodowiec, który żyje, dosłownie. Co chwilę słychać trzaski i huk, to oderwane bloki lodu wpadające do jeziora. To niesamowite obserwować, jak coś tak ogromnego i pozornie statycznego zmienia się z minuty na minutę.
Z Argentyny wróciliśmy do Chile i ruszyliśmy na północ wzdłuż jeziora General Carrera, największego w Chile. Droga do Puerto Rio Tranquilo jest kręta, ale widoki wynagradzają każdy zakręt. To tu, zatrzymując się na chwilę, przypadkiem zakopaliśmy się w piasku, bo patagońska przygoda nigdy nie przebiega zgodnie z planem. Naszym głównym celem był Cavernas de Mármol, marmurowe jaskinie ukryte na południu Chile, pośrodku jednego z najpiękniejszych i największych jezior Patagonii. Przez tysiące lat woda rzeźbiła w wapiennych skałach fantazyjne korytarze i komory, tworząc formacje przypominające katedry z marmurowymi kolumnami, łukami i sklepieniami o hipnotyzujących barwach. Dopływa się do nich niewielką łodzią, sunąc po spokojnej, szmaragdowej tafli. W miarę zbliżania się do skalnych ścian, dźwięki świata cichną, zostaje tylko delikatny szum wody odbijający się od kamieni. Wnętrze jaskiń olśniewa, kolory przechodzą od błękitu po szarość, a promienie słońca tańczą na pofalowanych powierzchniach, jak na obrazach impresjonistów. To miejsce wydaje się niemal nierzeczywiste, jakby wyrwane z innego świata, stworzone z marzenia. Marmurowe jaskinie to jedno z tych doświadczeń, które trudno opisać słowami. Trzeba je zobaczyć, poczuć ich ciszę, ich monumentalność i niezwykłą harmonię z otaczającą wodą, by naprawdę zrozumieć, dlaczego zapierają dech w piersiach. Na koniec południa jeszcze jeden niezwykły przystanek. Isla Magdalena. To niewielka wyspa, to monument natural Los Pingüinos. Miejsce, gdzie można z bliska zobaczyć kolonię tysięcy pingwinów magelańskich. Chodzą po ścieżkach, gruchają i jakby w ogóle nie przejmowały się obecnością ludzi.
Statek zatrzymuje się także przy skalistych brzegach innej kolonii. Tutaj można zobaczyć leniwe, wylegujące się uchatki patagońskie, zwane też lwami morskimi. Samce z imponującymi grzywami pilnują swojego terytorium, podczas gdy młodsze osobniki baraszkują w wodzie lub odpoczywają na słońcu. To niezwykła okazja, by z dość bliska przyjrzeć się tym fascynującym ssakom morskiego świata.
A potem zmiana klimatu o sto osiemdziesiąt stopni. San Pedro de Atacama to idealna baza wypadowa. Miasteczko samo w sobie ma klimat. Gliniane domki, kawiarnie z piaskiem zamiast podłogi i góry w tle. Ale żeby zobaczyć prawdziwe cuda, trzeba wynająć auto. Nie musi to być cztery na cztery. Nam wystarczył Volkswagen Polo. Zaczynamy od Valle de la Luna, Doliny Księżycowej. To miejsce wygląda jak z innej planety. Formacje skalne wyrzeźbione przez wiatr, solne szczeliny i cisza tak głęboka, że aż dźwięczy w uszach. Najlepiej przyjść tu na zachód słońca, kiedy skały zmieniają kolor na pomarańczowy, różowy, a potem granatowy.
Następnego dnia jedziemy wysoko, naprawdę wysoko. Opuszczamy San Pedro de Atacama i wspinamy się w kierunku płaskowyżu Altiplano. La Pacana, Salar de Tara, Laguna de Tara. Wszystkie te miejsca leżą na wysokości ponad czterech tysięcy metrów nad poziomem morza. Powietrze robi się rzadsze. Każdy krok wymaga więcej wysiłku. Tempo spada, ale krajobrazy, one przyspieszają bicie serca. To krańce świata, gdzie pustynia spotyka się z niebem. Z płaskiego terenu nagle wyrastają gigantyczne skalne formacje wulkaniczne. Rozciągają się tu słone równiny i jeziora w nieprawdopodobnych kolorach. Turkusowe, błękitne, a czasem różowe, jakby ktoś rozlał na nich farbę. Tafle wody odbijają ośnieżone szczyty wulkanów, które strzegą horyzontu, potężne i nieruchome. Wokół panuje absolutna cisza. Nie ma tu miast, dróg ani zabudowań, tylko wiatr przesuwający się przez pustynię, cichy świst w uszach i szum własnego oddechu. Po drodze mijamy Reserva Nacional Los Flamencos, gdzie różowe flamingi stoją w płytkich lagunach, często w kompletnym bezruchu. Obok nich Machuca, maleńka wioska z białym kościółkiem na wzgórzu, a na pastwiskach oczywiście lamy i alpaki.
Niezwykłym przeżyciem był również poranek w El Tatio, jednym z najwyżej położonych pól geotermalnych na świecie. Już sama świadomość, że stąpa się po ziemi, która bulgocze, paruje i tętni ukrytą energią, robi ogromne wrażenie. Krajobraz wygląda tu jak z innej planety. Z dziesiątek gejzerów i fumaroli unosi się para, a spod ziemi co chwilę wydobywa się syk, bulgot i ciepło. Gejzery nie są może wysokie czy szczególnie widowiskowe pod względem rozmiaru, ale to nie rozmiar robi największe wrażenie, tylko atmosfera tego miejsca. Powietrze jest tu rześkie, często mroźne, temperatura o poranku spada poniżej zera, więc trzeba się dobrze ubrać. Sama droga do El Tatio to osobna przyjemność. Mijamy olbrzymie kaktusy, strzeliste i masywne, wyrastające samotnie z suchej ziemi jak milczący strażnicy pustyni. Ich obecność dodaje krajobrazowi charakteru i przypomina, że nawet w najbardziej surowych warunkach przyroda potrafi znaleźć sposób na przetrwanie. Ostatnim przystankiem naszej podróży jest Dolina Tęczy. Miejsce, które zawdzięcza swoją nazwę niezwykłej kolorystyce wzgórz. Różne odcienie czerwieni, zieleni, żółci i fioletu to efekt obecności minerałów i wielowiekowych procesów geologicznych. To miejsce zdecydowanie warte odwiedzenia. Może nie najbardziej fascynujące na całej trasie, ale z całą pewnością unikalne. Choć kamera stara się uchwycić piękno tych formacji, film nie oddaje nawet w połowie tego, jak te skały wyglądają na żywo. Ich struktura, kolory i faktura robią największe wrażenie wtedy, gdy stoi się tu naprawdę, w ciszy pod otwartym niebem.